W świetlicy Spółdzielni Mieszkaniowej Lokatorsko-Własnościowej w Kępnie odbyła się kolejna z debat społecznych. Tym razem poświęcona była bezpieczeństwu w miejscu zamieszkania. W debacie wzięli udział zastępca komendanta powiatowego policji w Kępnie, podinspektor Waldemar Tyrański oraz przedstawiciele wszystkich wydziałów policji, dzielnicowi rejonu i policjanci pionów kryminalnych.
dwudziestego czwartego marca przygotowaliśmy dla mieszkańców powiatu kępińskiego, w szczególności gminy Kępno, dla mieszkańców bloków wielorodzinnych, osiedli mieszkaniowych, debatę społeczną dotyczącą bezpieczeństwa w miejscu zamieszkania, generalnie zabezpieczenia mieszkań przed kradzieżami i włamaniami. Chcemy powiedzieć mieszkańcom o tym, na jaki, w jaki sposób działają przestępcy, w jaki sposób najlepiej się przed tym bronić, a przede wszystkim podyskutować o najważniejszych dla nich sprawach, wysłuchać opinii mieszkańców i porozmawiać na temat tego, co jest dla nich ważne, jakie mają uwagi dla nas, dla naszej pracy w tym zakresie.
Debaty społeczne w garnizonie wielkopolskim realizowane są od dwa tysiące trzynastego roku. Co roku policjanci zapraszają mieszkańców powiatu na wspólne spotkania, podczas których omawiane są najbardziej pilne problemy społeczne. Kolejna debata w powiecie kępińskim odbędzie się dziesiątego września.